Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Szanowni Państwo, nasz apel pamięci w kolejną miesięcznicę tragedii smoleńskiej rozpoczniemy od hymnu narodowego. Jeszcze
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
O zabranie głosu prosimy pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Widzę, że jeszcze dochodzi koniec naszego pochodu, ale już zacznę. Pięćdziesiąty pierwszy raz jesteśmy tutaj. Pięćdziesiąty pierwszy raz spotykamy się, by powiedzieć, że Polska potrzebuje prawdy, Polska potrzebuje sprawiedliwości, Polska potrzebuje tego wszystkiego, co buduje jej godność, godność Polaków, godność obywateli. By powiedzieć nie kłamstwu, pogardzie, pogardzie dla nas wszystkich, pogardzie, która dziś tak bardzo Jest widoczna, która tak bardzo wszystkich nas dotyka. Ta pogarda to to wszystko, co działo się przed i po katastrofie smoleńskiej. Ale ta pogarda to także bardzo, bardzo wiele innych zjawisk w naszym życiu społecznym, w naszym życiu politycznym. To między innymi to wszystko, co ujrzeliśmy, gdy ostatnio, w ostatnich tygodniach została zerwana, czy może tylko uchylona kurtyna, która osłania, osłania tą prawdziwą scenę, osłania prawdę. Ale my ku tej prawdzie, prawdzie o katastrofie smoleńskiej, ale także prawdzie o Polsce idziemy konsekwentnie. Idziemy odnosząc sukcesy, czyniąc kolejne kroki właściwie każdego miesiąca. W tym, który minął od dziesiątego czerwca, mieliśmy nowe fakty odnoszące się do katastrofy, symulację jej przebiegu. Mieliśmy niezmiernie ważne, chcę to podkreślić, badania chemików, którzy wykazali, że opinie, które zostały publicznie sformułowane, były opiniami z całą pewnością nieprawdziwymi. I zobaczyliśmy, jak już o tym wspominałem, przynajmniej kawałek kulisów naszej sceny politycznej, naszego życia publicznego. I mamy niestety także w dalszym ciągu, ale ze szczególnym nasileniem, swego rodzaju festiwal. Festiwal kłamstwa, ale tym razem kłamstwa już zupełnie niezwykle bezczelnego. Kłamstwa, gdzie białe nazywa się czarnym, a dużo częściej czarne nazywa się białym. Wbrew oczywistości, wbrew najbardziej podstawowym i niepodważalnym faktom. Gdzie ci, którzy zostali schwytani za rękę, mówią, to nie nasza ręka. My idziemy tu po to, by tego rodzaju praktyki, by ten stan naszego życia publicznego zmienić, by powiedzieć jeszcze raz, zaczynając już drugą pięćdziesiątkę naszych marszów, że na to się nie godzimy i nie zgodzimy. I że przyjdzie czas, w którym zwycięstwo będzie nasze, w którym prawda zostanie ujawniona, w którym ci, którzy zasługują na uczczenie, zostaną uczczeni.
Niektórzy już dawno wieścili nam zwierzch. A spójrzmy na ten dzisiejszy pochód, na dzisiejszą mszę. Było więcej ludzi niż miesiąc temu, więcej niż dwa miesiące temu. To nie jest tak, że nasz ruch zamiera. Nasz ruch żyje i będzie żył. I nasz ruch zwycięży. Tak, zwyciężymy. I przyjdzie taki moment, w którym będziemy opowiadali naszym bliskim, naszym znajomym o tym, żeśmy tu byli. I będziemy z tego dumni. Tak jak już dziś możemy być dumni. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy panu premierowi. Proszę o odczytanie apelu przez panią Anitę Czerwińską, szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej.
Szanowni Państwo, elity trzeciej R P błyskawicznie kompromitując się, ujawniając swoją prawdziwą twarz. Wojna rządzących gangów doprowadziła do tego, że mogliśmy poznać ostatnio realne mechanizmy władzy i motywację działań głównych aktorów sceny politycznej. Rzeczywiście państwo istnieje tylko teoretycznie. Nie ma skutecznej polityki bezpieczeństwa, a polityka zagraniczna służy co najwyżej do załatwiania stanowisk dla partyjnych dygnitarzy i wysokich urzędników państwowych. Ta degradacja państwa nie byłaby możliwa, gdyby nie smoleńska katastrofa. Ponad cztery lata temu zginęli ci, którzy potrafili Polsce służyć i dbać o jej interesy. W dwa tysiące dziesiątym roku Polska miała wizję polityki zagranicznej realizowanej przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Wizja ta służyła narodom Europy Środkowej i była sprzeczna z imperialną polityką Rosji. Ci, którzy łudzili się, że rezygnacja z priorytetów naszego interesu narodowego udobrucha Kreml, sami mogą się już dzisiaj przekonać, jakie są skutki takich ustępstw. Rosnąca liczba ofiar na Ukrainie i pełzająca interwencja zbrojna Rosji doprowadziły świat zachodni do przekonania, że potrzebna jest mobilizacja, by zapobiec jeszcze większemu złu. Stało się to jednak mocno za późno. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku podjęcie zdecydowanych działań dla wyjaśnienia tragedii mogło się przyczynić do powstrzymania Rosji. Zaniechania i celowe tuszowanie śledztwa w sprawie śmierci polskiego prezydenta i niemal setki towarzyszących mu osób doprowadziły do tego, że cena za powstrzyma-, za powstrzymanie imperialnej polityki będzie teraz dużo większa. Dziękuję.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy. Proszę księdza Stanisława Małkowskiego, który wiernie wśród nas jest, z uliczem o przeprowadzenie modlitwy w intencji tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem i w intencji naszej ojczyzny.
Módlmy się o wieczny pokój dla tych, którzy zginęli w zamachu smoleńskim. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Módlmy się w intencji naszej Ojczyzny. W Ewangelii słyszeliśmy w katedrze świętego Jana słowa Jezusa: wypędzajcie złe duchy. A więc wypędzajmy złe duchy i bardzo prostym sposobem dostępnym dla nas wszystkich, którzy wierzymy, jest odmawianie prostych egzorcyzmów. Odmówmy więc je wspólnie. Najpierw do Matki Bożej, a potem do świętego Michała Archanioła. Potężna niebios Królowo i Matko Chrystusa, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zwyciężać złe duchy, pokornie Cię prosimy, rozkaż chówcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, Książę Wojska Niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Zły duch jest kłamcą i ojcem kłamstwa, jest mordercą od początku, tak go określa Jezus Chrystus, a zarazem jest księciem tego świata, to znaczy chce zająć miejsce Boga w ludzkich sercach i ludzkich społecznościach, narodach, państwach. Chce być czczony jako przywódca narodów. I oto ma swoich wykonawców, funkcjonariuszy także w naszej ojczyźnie. Są instytucje trzeciej R P, w których złe duchy czują się dobrze. Oby przestały się czuć tutaj dobrze, oby opuściły te miejsca, w których urzędują, <clears throat> a zarazem opuściły tych ludzi, których traktują jako swoich funkcjonariuszy. Zresztą nie tylko na szkodę naszej ojczyzny, ale również na zgubę tych, którzy zechcieli poddać się władzy złego ducha. Są wśród nich fałszywi katolicy.
Oto fałszywi katolicy zajmują naczelne stanowiska w naszej ojczyźnie. Prezydenta trzeciej R P, premiera trzeciej R P, marszałka Sejmu trzeciej R P, prezydenta Warszawy trzeciej R P. Orgia kłamstw, którą ci ludzie uprawiają, i skłonności mordercze, które przejawiają ostatnio wobec profesora Bogdana Chazana. Być może chodzi tutaj o wrogie przejęcie szpitala, ponieważ szpital, którego dyrektorem był, czy jest jeszcze profesor Bogdan Chazan, był trzecią placówką, która odmówiła dokonania zabójstwa dziecka, które poczęło się w wyniku in vitro, uszkodzone, tak jak wiele dzieci poczętych w wyniku in vitro, metodą techniczną, weterynaryjną na szkle. Są to dzieci w jakimś sensie uszkodzone, ale są to ludzie, którzy mają prawo do życia. Profesor Bogdan Chazan bronił prawa do życia dziecka uszkodzonego, tak jak i innych dzieci, czy to zdrowych, czy to chorych. Za to jest karany. Karany jest także przez fałszywych katolików, którzy ujawniają swoje zakłamanie i swoje tendencje, aby budować tutaj w Polsce cywilizację śmierci, przejmować polską własność materialną i niszczyć ją, a zarazem przejmować polską kulturę, polskie dziedzictwo, po to, by dos- doprowadzić do destrukcji naszej ojczyzny. Polska ginie, Polska wymiera, Polska umiera, Polaków się rodzi coraz mniej, a przeciwnik propaguje takie właśnie metody, które mają jeszcze pogłębić tę depresję, ten rozkład naszej ojczyzny, ponieważ odsłania przeciwnik swoją twarz, swoje twarze, a raczej brak twarzy. Dlatego jest nadzieja, że nastąpi, już następuje przebudzenie społeczne w naszej ojczyźnie, przebudzenie narodowe, które dzięki Chrystusowi Matce Najświętszej może doprowadzić do ocalenia naszej ojczyzny. Chrystus chce, aby Polska żyła, Matka Boża, Królowa Polskiej Korony chce, aby Polska żyła, aby ocalała. Są nasi święci patronowie, cała wspólnota nieba i chociaż przeciwnik wydaje się liczniejszy w tej chwili, możniejszy od nas, ludzi dobrej woli, patriotów, chociaż korzysta z pomocy całego piekła, a moc piekła jest potężniejsza od mocy ludzi tutaj na ziemi, to jednak jeżeli my, choćbyśmy liczebnie byli jeszcze słabsi od przeciwnika, to jednak korzystając z pomocy nieba, zwycięstwo niechybnie odniesiemy. Oby niebo było po naszej stronie. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam, a któż Bóg jest z nami?
Wtedy Bóg jest z nami, wtedy, gdy my jesteśmy z nimi, czego zresztą On pragnie, prawda, tej wspólnoty z naszej strony, odpowiedzi na Jego, Jego miłość, którą tak pięknie właśnie przedstawia prorok Ozeasz w dzisiejszej lekcji, jak słyszeliśmy w czasie liturgii Słowa Mszy Świętej w katedrze. Zaśpiewajmy teraz apel jasnogórski, odwołując się do Wszechmocy błagającej Matki Najświętszej Królowej Polski. Maryjo,
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
Wraz z obecnymi tutaj kapłanami udzielę błogosławieństwa wszystkim obrońcom naszej ojczyzny, bo jak śpiewamy w naszym hymnie, jeszcze Polska nie zginęła. Polska żyje, żyć będzie, obyśmy byli pomocnikami w tym dziele życia. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, zstąpi na was, pozostanie z wami na zawsze, napełni wasze serca pokojem i radością Chrystusa. Amen. Króluj nam Chryste, zawsze niech będzie, to nasze rycerskie hasło. Bogu niech będą dzięki.
Szanowni Państwo, przed następną Miesięcznicą czeka nas wiele rocznic, oczywiście rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, ale również rocznica sto pięćdziesiąta stracenia na stokach Cytadeli Warszawskiej Romualda Traugutta. Bardzo proszę, komunikat w tej sprawie, pan Andrzej Melak.
Szanowni Państwo, pogarda, jaką ma władza dla narodu polskiego, liczy sobie ponad sto pięćdziesiąt lat. To właśnie carskie władze, gdy mordowały polski rząd narodowy, z pogardą wiozły polskich przywódców na furmankach, którymi wożono przedtem nawóz na pola. Taka było podejście i nic się, proszę Państwa, nie zmieniło. W sto pięćdziesiątą rocznicę wykonania wyroku śmierci na Polskim Rządzie Narodowym piątego sierpnia o godzinie siedemnastej przy krzyżu imienia Traugutta odbędzie się polowa msza święta, po której będzie odczytany apel poległych, a także posadzony będzie dąb przypominający męczeństwo Romualda Traugutta. Wtedy, sto pięćdziesiąt lat temu, zaborca siłą zebrał trzydzieści tysięcy warszawiaków. Dzisiaj, aby uczcić tą tragiczną, wymowną chwilę, musimy przyjść z dobrej woli. Zapraszam Państwa na tą uroczystość. piątego sierpnia, godzina siedemnasta, msza święta, którą sprawował będzie biskup Józef Zawitkowski. Dziękuję.
Nasz apel zakończymy pieśnią Boże coś Polskę.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed te ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną Racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za obecność. Dziękujemy panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, parlamentarzystom,
Jarosław! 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 Jarosław!
parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, rodzinom ofiar tragedii smoleńskiej, górnikom, którzy są zawsze z nami, górnikom z kopalni węgla kamiennego Mysłowice Wesoła. Dziękujemy serdecznie. I bardzo serdecznie dziękujemy organizatorom, służbie porządkowej, tym, którzy nagłaśniają naszą comiesięczną uroczystość, apel i Marsz Pamięci. Wszystkim Państwu bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, iż mimo tego okresu urlopowego i wakacyjnego są Państwo z nami, aby trwać w pamięci o ofiarach tragedii smoleńskiej.
Dziękujemy Janowi Matusiakowi za poprowadzenie naszego marszu, jak co miesiąc. Dziękujemy.